Hello there! Dzień dobry wieczór, z tej strony Franek czternaście K R K, a dzisiaj sobie... Dzisiaj sobie zrobimy eliksir jaskółkę. Jaskółeczkę, tak, tak. A do tego już sobie zaparzyłem ziółka. Jaskółcze, jaskółcze ziele sobie zaparzyłem. piętnaście minut. piętnaście minut się parzyć miało. Tak. Dlatego my mamy miód, miód tymiankowy zamiast mózgu, zamiast mózgu utopca. Oraz jeszcze bazowy składnik każdego, każdego, każdego eliksiru, proszę Państwa, każdego eliksiru, alkohol. Tak. Także wlewamy najpierw alkohol. Troszeczkę, niedużo, znaczy, dobra. Dobrze, następnym krokiem będzie dodanie, będzie dodanie tego, tego składnika fajnego. Proszę bardzo. O! I chyba tyle wystarczy, bo reszty nie wejdzie. Reszta nie wejdzie. Dobra. Zapach jest bardzo dobry. Kurczę, jakby to był prawdziwy eliksir. Eliksir jaskółeczki. Tak, tak. Jaskółka. A do tego jeszcze nutkę miodu, żeby nie było tak gorzkawo. Nie wiem, czy się zmieści. Powinienem to trochę chyba upić wcześniej. O. Mózg utopca, słodki. <laughs> Jak miód. Dobra. A teraz to wszystko weźmiemy, zakręcimy i mamy eliksir jaskółeczkę. Zamieszamy. Zamieszamy.
Zamkniemy sobie miodek. Tak, tak. Żeby nam nic nie wleciało do miodku. Tak jest. No i proszę Państwa, mamy gotowy eliksir jaskółka. I tak oto powstały eliksir jaskółka. Wypijemy. Na zdrowie. Jest bardzo intensywny. Jaskółcze ziele plus alkohol nalewkowy, nalewka, plus jeszcze miód zamiast mózgu utopca. Dobre. Tu przed walką, przed walką wypiłem. Jest moc, energia, proszę Państwa. Jest moc, energia. Tu mam jeszcze Detlafa i białego wilka. No i przed walką, przed walką połowa i po walce taka mniejsza połowa. <laughs> Dobra, w takim razie dziękuję Państwu za uwagę. Jak oceniam, jak oceniam jeszcze ten eliksir, proszę Państwa. Eliksir jaskółka leczy rany wewnętrzne, tak? E, wewnętrzne obrażenia. Ja myślę, że bardzo dobrze mi to wyszło i mm, <laughs> dziewięć i pół na dziesięć, dziewięć i pół na dziesięć. Byłoby dziesięć na dziesięć, ale za mało miodu dałem. Za mało, za mało miodu. A mógłbym dać miód pitny nawet za to. Zamiast tej nalewki. Miód pitny. To by było lepsze, powiem szczerze. A tak to dobra. Może być nawet dziesięć na dziesięć, bo jest moc. Jest moc wiedźmińs-, wiedźmiństwa. Wiedźmiństwa moc. Także dziękuję Państwu za uwagę i bywajcie! Do następnego!